Witam w kolejnym, piątym odcinku Średzkiego Sprintu. Tym razem znów jest z nami Wiktoria, więc jak ostatnio mówiłem, wracamy do normalności.
Zaczniemy jak zwykle od działań Stowarzyszenia Projekt siedemdziesiąt jeden. dwudziestego stycznia tego roku o godzinie szesnastej rozpoczęło się otwarcie biura Stowarzyszenia Projekt siedemdziesiąt jeden we Wrocławiu. Na wydarzenie zaproszeni zostali wszyscy członkowie stowarzyszenia, a część z nich, w tym zarząd główny, poprowadziła podsumowanie roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego Fundacji Rozwoju Edukacji Ekonomicznej oraz zapowiedź roku dwa tysiące dwudziestego czwartego, którego patronem będzie podporucznik Zdzisław Żelazny Badocha.
dwudziestego trzeciego stycznia tego roku w Konarskim i Udanińskim Klubie Seniora odbyły się uroczystości z okazji Dnia Babci i Dziadka. Na wydarzenie zostali zaproszeni wójt gminy Udanin Wojciech Płaziuk, sekretarz gminy Andrzej Bielski oraz kierownik Gminnego Ośrodka Pomocy Społecznej w Udaninie Jolanta Ostropolska. Uroczystości te były również uczczane obecnością dyrektora Centrum Biblioteczno-Kulturalnego w Udaninie Anny Chorążewskiej. W trakcie obchodów w obu klubach nie zabrakło śpiewu, śmiechu oraz pysznego poczęstunku. W Konarach uzdolniona Hanna Pichowicz zaprezentowała swoje umiejętności wokalne, podczas gdy w Udaninie klubowicze wystąpili z autorskim humorystycznym spektaklem, demonstrując swój niezwykły talent teatralny. Wójt skierował najserdeczniejsze życzenia i wręczył seniorom kosze upominkowe wypełnione naturalnymi produktami z lokalnej grupy działania Szlakiem Granitu.
Damian Targosz, szesnastoletni mieszkaniec Kwietna, potrzebuje natychmiastowego wsparcia. W lipcu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku zdiagnozowano u niego nowotwór kości, a we wrześniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, po półrocznej przerwie od chemioterapii, choroba powróciła, przenosząc się tym razem do płuc. Dla Damiana konieczne są kolejne cykle chemioterapii, rehabilitacja pooperacyjna oraz liczne wizyty w szpitalach. Osoby chętne do udzielania pomocy mogą wziąć udział w licznych licytacjach charytatywnych. Dodatkowo istnieje możliwość wsparcia poprzez przekazanie darowizny na konto. Osoby, które chcą przekazać półtora procent swojego podatku, mogą to zrobić, wpisując w corocznym rozliczeniu P I T K R S zero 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 osiem sześć dwa jeden zero, a jako cel szczegółowy podając Damian Targosz. Każda pomoc będzie cenna dla Damiana i jego rodziny w trudnej walce z chorobą.
Władze powiatu rozpoczęły budowę chodnika przy drodze powiatowej w Jastrzębcach w latach dwa tysiące czternastym do dwa tysiące osiemnastego. Jednak nie została ona dokończona przez kilka lat pomimo oczekiwań mieszkańców i zadeklarowanych środków z budżetu gminy przez burmistrza. Wspólnie z radnym Arkadiuszem Hibnerem i sołtysem Danielem Balewskim mieszkańcy Jastrzębiec wnioskowali o budowę chodnika wzdłuż drogi powiatowej dwa zero sześć sześć D, co ostatecznie zdecydowano się zrealizować ze środków gminy. Brak chodnika w Jastrzębcach przez wiele lat powoduje niebezpieczne sytuacje, ale gmina Środa Śląska ogłosiła przetarg na budowę chodnika na tym odcinku, planując realizację w pierwszym kwartale tego roku. Inwestycja o wartości ponad trzystu tysięcy złotych będzie finansowana z budżetu gminy Środa Śląska.
Poleasingowe kropka p l z Komornik to nowoczesny system ułatwiający korzystny zakup pojazdów, maszyn i urządzeń. Corocznie firma wspiera Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy, tym razem przekazując na licytację Forda Escorta z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego roku. Udział w rajdzie Koguta dwa tysiące dwudziestego czwartego i numer startowy trzydzieści dwa. Współpraca z WOŚP potwierdza zaangażowanie społeczne Poleasingowe kropka p l, które wcześniej przygotowało unikalne pojazdy takie jak Ford Sierra Kombi czy Ford Mustang z programu Samochód Marzeń. Tegoroczny samochód z autografem Jurka Owsiaka osiągnął już dziewięć tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych w licytacji mającej miejsce dwudziestego dziewiątego stycznia. Firma podkreśla swój udział w tak ważnej inicjatywie i wierzy, że ten wyjątkowy Ford Escort trafi do pasjonata pojazdów i charytatywnych rajdów. Licytacja to nie tylko okazja do zdobycia legendarnego samochodu, ale także szansa na udział w rajdzie charytatywnym trzydziestego maja dwa tysiące dwudziestego czwartego, z Oławy do Mrągowa. Samochód pojawi się także na wydarzeniu Klasyczna Strefa Wrocław dwudziestego ósmego stycznia. Szczegóły dostępne na stronie w w w kropka poleasingowe kropka p l.
W dniu dwudziestego czwartego stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku na terenie powiatu średzkiego miały miejsce utrudnienia w ruchu związane z protestami rolników. Nad bezpieczeństwem i porządkiem czuwali policjanci z Komendy Powiatowej Policji w Środzie Śląskiej. Kierowców proszono o cierpliwość, wyrozumiałość oraz apelowano o ostrożną jazdę i bezwzględne podporządkowanie się poleceniom funkcjonariuszy kierujących ruchem. W związku z protestami rolników, które miały miejsce w godzinach od jedenastej do czternastej, policja apelowała zarówno do zmotoryzowanych, jak i pieszych uczestników ruchu o rozwagę podczas przemieszczania się na drogach powiatu średzkiego, zwłaszcza na drodze krajowej numer pięć, numer dziewięćdziesiąt cztery oraz na drodze wojewódzkiej numer trzysta czterdzieści jeden. Policja ponownie apelowała do kierowców o zachowanie szczególnej ostrożności i spokoju oraz zalecała rezerwację dodatkowego czasu na podróż lub wybór innej trasy niż wskazane powyżej.
Budowa przyszkolnego basenu w Malczycach trwa. Cytując, za półtorej roku spodziewamy się odbioru gotowego obiektu, podkreśla wójt gminy Malczyce Andrzej Niemiec. Basen będzie połączony ze szkołą i będzie tworzył funkcjonalny kompleks edukacyjny. Szkoła, hala sportowa, pływalnia, niecka basenowa. Będzie wykonana z blachy kwasoodpornej. Jest to najnowocześniejsza z dostępnych technologii. Pływalnia będzie służyć przede wszystkim nauce pływania uczniów szkoły, a popołudniami będzie udostępniana mieszkańcom gminy. Basen będzie energooszczędny i nowoczesny. Będzie służył mieszkańcom podobnie jak szkoła, dom kultury, żłobek, przedszkole, świetlice, ośrodek zdrowia i tak dalej, wylicza wójt Andrzej Niemiec. Na budowę obiektu samorząd pozyskał środki zewnętrzne, a wkład własny gminy Malczyce to dziesięć procent.
Dnia dwudziestego stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku odbyło się zebranie sprawozdawcze miejscowej jednostki Ochotniczej Straży Pożarnej w nowo wybudowanej remizie strażackiej w Ujeździe Górnym. Po zakończeniu spotkania druhowie z jednostek O S P z obszaru gminy Udanin uczestniczyli w spotkaniu opłatkowym w świetlicy wiejskiej w Ujeździe Górnym. Na tym wydarzeniu obecni byli wójt gminy Udanin Wojciech Płaziuk oraz komendant powiatowy P S P w Środzie Śląskiej, starszy brygadzista Aleksander Kucharczyk.
dwudziestego drugiego stycznia wójt gminy Udanin Wojciech Płaziuk odbył spotkanie z nowym wojewodą dolnośląskim Maciejem Awiżeniem. W trakcie rozmowy omówione zostały kwestie dotyczące współpracy przy przebudowie autostrady A cztery oraz kontynuacji zrównoważonego rozwoju gminy Udanin poprzez usprawnienie infrastruktury drogowej i społecznej. Wójt, składając gratulacje, podkreślił znaczenie dobrej współpracy między rządem a samorządem.
trzeciego stycznia u notariusza we Wrocławiu burmistrz Adam Ruciński złożył oświadczenie o wykonaniu prawa pierwokupu nieruchomości gruntowej od spółki Polbus P K S we Wrocławiu, obejmującej dawne perony P K S oraz drogę dojazdową do Dino i Biedronki. Przesłano pismo z Kancelarii Notarialnej we Wrocławiu do Urzędu Miasta w Środzie Śląskiej czwartego grudnia dotyczące prawa pierwokupu nieruchomości gruntowej w Środzie Śląskiej. Burmistrz mógł skorzystać z tego prawa i złożył notarialne oświadczenie o nabyciu nieruchomości na rzecz gminy Udanin trzeciego stycznia. Rada Miejska wyraziła zgodę na zaciągnięcie kredytu inwestycyjnego w wysokości miliona złotych, co umożliwiło sfinalizowanie tej transakcji. Aktualnie trwa proces wyboru banku udzielającego kredytu, którego kwota wynosi milion złotych. Do końca stycznia oczekuje się, że kredyt zostanie udzielony, co umożliwi formalne przekazanie peronów i drogi dojazdowej do Polbus P K S na rzecz gminy Środa Śląska.
Gmina Środa Śląska oraz Dom Kultury serdecznie zapraszają do udziału w charytatywnym turnieju gamingowym, gdzie nagrodą główną będzie spotkanie z zawodnikami piłkarskiego Śląska Wrocław.
Wydarzenie odbędzie się w Domu Kultury w Środzie Śląskiej w niedzielę dwudziestego ósmego stycznia. Ze względu na ograniczoną liczbę miejsc, warto już teraz zgłosić swój udział mailowo pod adres kino małpa środa śląska kropka p l. Opłata wpisowa wynosi dwadzieścia złotych, a cała kwota zostanie przeznaczona na cele Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Turniej będzie rozgrywany w grze E A Sports F C dwadzieścia cztery na, na konsoli Xbox Series X, a uczestnicy będą mieli szansę zdobyć atrakcyjne nagrody. Zwycięzca otrzyma wyjątkową nagrodę, wyjazd na trening Ślą-, Śląska Wrocław obejmujący transport, spotkanie z zawodnikami, wspólne zdjęcie oraz klubowy u-, upominek. Nagrodę ufundował prezes drużyny Patryk Załęczny. Drugie miejsce gwarantuje bilety na mecz Śląska, a trzecie miejsce to oficjalna piłka Ekstraklasy Adidas Oceans. Dodatkowo przewidziane są nagrody pocieszenia.
Na sesji Rady Miejskiej w Środzie Śląskiej, zwołanej na wniosek burmistrza siedemnastego stycznia, odbyła się debata dotycząca lokalizacji farm fotowoltaicznych oraz zgromadzenia opinii społecznych w tej kwestii. Inicjatywa ta została zaproponowana przez radnego Arkadiusza Hibnera i była przedmiotem dyskusji w specjalnym punkcie porządku obrad.
Gmina Malczyce uzyskała dotację w wysokości blisko dwudziestu tysięcy złotych z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej we Wrocławiu. Dofinansowanie zostało przyznane na modernizację budynków O S P, konkretnie na zakup i montaż instalacji fotowoltaicznej wraz z ogrzewaniem elektrycznym O S P Wilczków. Całkowity koszt zadania wynosi trzydzieści siedem tysięcy siedemset dwadzieścia siedem złotych, a kwota dotacji to osiemnaście tysięcy czterysta trzy złote czterdzieści dwa grosze.
Biblioteka Publiczna w Środzie Śląskiej serdecznie zaprasza na pierwsze w tym roku spotkanie z lokalnym pasjonatem historii, Adamem Nominiakiem. Wykład o tytule Polski Dziki Zachód, Ziemia Średzka miesiąc po wojnie odbędzie się dwudziestego szóstego stycznia o godzinie siedemnastej w czytelni Średzkiej Biblioteki. Temat powinien zainteresować mieszkańców gminy Środa Śląska i okolic, a także entuzjastów historii.
W zimowy wieczór policjanci w Środzie Śląskiej otrzymali zgłoszenie o nietrzeźwym mężczyźnie leżącym w parku. Po przyjeździe potwierdzili informację, zauważając, że mężczyzna był wychłodzony i przemoczony. Udzielono mu natychmiastowej pomocy. Wezwano pogotowie, które stwierdziło, że nie ma zagrożenia życia i hospitalizacji. Po ustaleniu tożsamości policjanci odwieźli go do domu, przekazując pod opiekę rodziny. W okresie niskich cen temperatur policjanci intensyfikują działania na rzecz osób zagrożonych wychłodzeniem. Pomimo patroli nie zawsze są w stanie dotrzeć do wszystkich potrzebujących. Ważna jest czujność społeczeństwa, której efektem była reakcja osoby zgłaszającej nietrzeźwego mężczyznę. Policja apeluje o informowanie o miejscach, gdzie przebywają osoby potrzebujące pomocy, zwłaszcza w zimie. Osoby pod wpływem alkoholu są szczególnie narażone na wychłodzenie, nie zdając sobie sprawy z niskich temperatur. W przypadku zauważenia osób samotnych leżących na mrozie czy przebywających w niebezpiecznych miejscach, należy natychmiast zgłosić sytuację służbom ratunkowym. Dodatkowo, korzystając z krajowej mapy zagrożeń bezpieczeństwa, można sygnalizować problemy osób dotkniętych kryzysem bezdomności, wspomagając działania służb. Aplikacja umożliwia oznaczanie miejsc, gdzie przebywają osoby potrzebujące pomocy. Wszelkie zgłoszenia są natychmiast sprawdzane, co może pomóc w szybkiej, w szybkiej interwencji służb.
To by było na tyle z ostatnich newsów z powiatu średzkiego.
Mamy nadzieję, że ten epizod przypadł Wam do gustu.
Dziękujemy za odsłuchanie tego odcinka.
Do usłyszenia.